Stacja 11. Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Odkupiłeś świat.
Z listu świętego Jakuba Apostoła. Trwajcie więc cierpliwie, bracia, aż do przyjścia Pana. Bądźcie cierpliwi i umacniajcie serca wasze, bo przyjście Pana jest już bliskie. W naszych kościołach ta stacja jest czasem umieszczana naprzeciw stacji drugiej, bo one są rzeczywiście jakoś symetryczne. Wtedy, przy drugiej stacji, Chrystus wziął krzyż. Teraz, przy 11, pozwolił, aby go do krzyża przybili. To jest wierność Chrystusa. Wierność swojemu powołaniu i własnej misji. Jezus sobie nie żartuje ze spraw poważnych. Traktuje na serio raz dane słowo i raz przyjęte zadanie. Jakby chciał powiedzieć, że powołanie to nie są wczasy w ładnym miejscu, które można skrócić, gdy popsuje się pogoda, albo reklamować, gdy nie były dostatecznie przyjemne. Tak często rządzi nami chwila. Chwila robi z nami, co chce. Umiemy się zobowiązać do wielkich zadań pod warunkiem, że będą trwały przez chwilę. Jeśli mają trwać dłużej, mamy z tym problem. A jeśli mają trwać całe życie, często nie dajemy rady. Jakże nam bardzo potrzeba dzisiaj wierności.